Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem się odnieść do dwóch konwencji, na początku PiSu, a potem Platformy Obywatelskiej. Apelowałbym do przedstawicieli PiSu, aby zeszli na ziemię i przypomnieli sobie o tym, że złotego pociągu nie ma. Dobrze byłoby też, żeby wytłumaczyli, skąd chcą zdobyć pieniądze na wcześniejsze obietnice, o których dzisiaj nie było mowy, czy 500 zł na dziecko, na wcześniejszy wiek emerytalny, na <clears throat> wyższy próg, od którego mamy płacić podatki. Z tego się nie wytłumaczyli. Już Andrzej Duda, prezydent, rakiem się z tych propozycji wycofuje. No i pytanie, jaka jest wiarygodność Prawa i Sprawiedliwości, które co chwilę zgłasza nowe pomysły. Żadne z tych pomysłów nie były zgłaszane wtedy, kiedy PiS było w opozycji. Mam niestety obawę, że głównym celem PiSu, wbrew temu, co mówi, jest zemsta. Zemsta i takie rozdawnictwo. Ich pomysły na polskie górnictwo są bardzo socjalistyczne. Wszystko ma być państwowe, finansowane z naszych podatków. Pytanie, skąd na to pieniądze. Pomysł opodatkowania hipermarketów jest genialny, tylko pytanie, kto za to zapłaci. Zwykle jest tak, zapłacą za to ci, którzy w tych hipermarketach robią zakupy. Pan prezes Kaczyński, o ile pamiętam, zakupów nie robi. Szczególnie, że nie robi zakupów w hipermarkecie. A teraz chciałem dwa słowa powiedzieć o propozycjach Platformy Obywatelskiej. Szanowna Platforma, od mieszania łyżeczką w herbaty nie będzie ona słodsza, jeżeli nie ma cukru, a nawet jeżeli jest cukier, to im bardziej będziemy mieszać, to ona się nie osłodzi. To, co proponuje Platforma, to jest wielka ściema księgowa. Zauważmy, co oni tak naprawdę proponują, czyli zamieniają dzisiejsze składki na podatek. Ale to i tak będziemy musieli płacić. Co więcej, ja nie mam teraz pewności, a co z naszymi indywidualnymi kontami, które tak jeszcze rok temu zachwalał Jacek Rostowski, jak był jeszcze w rządzie Donalda Tuska, przypomnę. Mówiono nam, że OFE są złe, ale ZUS jest dobry. Cytuję Jacka Rostowskiego. OFE miało być złe, ZUS jest dobry, a bo w ZUS są indywidualne konta, które pracują na nasze emerytury. Pytanie jest, czy pani premier Kopacz chce utrzymania tych indywidualnych kont? Bo ja zrozumiałem dzisiaj, że chcą zlikwidować składkę i zamienić ją podatkiem. Ale jak jest podatek, to nie ma indywidualnych kont, co do zasady. Po drugie, tak naprawdę mówią, że nie będzie składki na NFZ. Ale przecież składka na NFZ jest w podatku, czyli jak likwidują tę składkę, to i tak ten podatek nie maleje, jest tylko ten sam. I tak naprawdę zauważcie Państwo, że Platforma zaczyna realizować coraz bardziej program PiSu. Widać już efekty dołączenia do Platformy Ludwika Dorna, bo przecież jeżeli nie będzie NFZ-u i będzie system z podatków ogólnych, to będzie to, co proponuje PiS, czyli powrót do systemu budżetowego. I teraz chciałem pokazać, jeżeli można pokazać pierwszy slajd. Proszę Państwa, Platforma po 8 latach rządów przypomniała sobie, że trzeba zaproponować coś Polakom. Ja chciałem przypomnieć 10 niezrealizowanych obietnic Platformy.
Po pierwsze, miała być obniżka VAT. Była podwyżka VAT. Po drugie, miało być szybkie dokończenie reformy emerytalnej, czyli miały powstać firmy, które miały wypłacać nam emerytury. Co zrobił Jacek Rostowski z Janem Krzysztofem Bieleckim? Podwójnie zabrali nam nasze oszczędności z OFE. Po trzecie, miała być prywatyzacja i jest utrzymywanie górnictwa za wszelką cenę. Po czwarte, przypomnę, 3 razy 15 miał być podatek liniowy PIT i CIT, a jest tak jak było, nic w tej sprawie nie zmienili. Miało być obniżenie pozapłacowych kosztów pracy, czyli Platforma już nam obiecywała to, że obniży składki od płacy. Co było? Podwyższyli. Przypomnę, Platforma podwyższyła składkę rentową. W związku z tym, szanowni państwo, jeżeli Platforma mówi na półtora miesiąca przed wyborami, że nam coś obniży, to znaczy, że nam podwyższy. Jeżeli chodzi o podatki oczywiście. Miało być zwiększenie autonomii szkół i kompetencji dyrektorów. Nic nie zmieniono w karcie nauczyciela. Kolejny slajd poproszę. Platforma mówiła o podzieleniu Narodowego Funduszu Zdrowia na kilka publicznych funduszy. Miały być dopuszczone fundusze prywatne. Co jest? NFZ był jakby, stał jak stoi, a to, co dzisiaj proponuje Platforma, jest zupełnie sprzeczne z tym postulatem sprzed lat, czyli proponują powrót do systemu budżetowego, czyli mówią dokładnie to samo, co PiS. Najwyższy czas przyjąć więcej członków PiS na swoje listy, to wtedy będzie to bardzo wiarygodne. No i kolejna rzecz. Miała być reforma KRUS-u, nic w tej sprawie się nie wydarzyło. Miała być większa swoboda kształtowania umów na poziomie sektorów, a związki zawodowe mają przywileje takie, jakie miały. Przypomnę, była kiedyś w Sejmie ustawa, która ograniczała związki zawodowe, prawa związków zawodowych, szczególnie Central. Pan przewodniczący Grupiński, szef klubu Platformy, wstrzymał tą ustawę. Proszę Państwa, no i na koniec tak już, że tak powiem, można powiedzieć, kropka nad i, miała być likwidacja podatku Belki, dalej ten podatek jest. Platforma jest niewiarygodna. Obiecuje i nigdy nie realizuje. To było 10 fundamentalnych punktów z ich programu. Rządzili 8 lat. Dzisiaj nam wciskają kity, że nam pozmieniają wszystko. Ewidentnie Platforma też, jak niektóre z nich propozycji słyszę, to jest podobnie jak w PiSie. No wszyscy, i Platforma, i PiS uwierzyły, że jest złoty pociąg i zaczynają te pieniądze rozdawać. Proszę Państwa, nie dajmy się zwieść. Jedni byli przez 8 lat w rządzie, drudzy byli 8 lat w opozycji, ale wcześniej byli w rządzie. Oni nie realizują tego, co obiecują. Nie realizują, okłamują nas. Nie dajmy się po raz kolejny okłamać. Dziękuję bardzo.